Cześć widzowie, witam was w nowym odcinku. Czekajcie, wszystko ustawiam. Muszę zobaczyć, czy działa. Bo dawno nie nagrywałem z Minecrafta i widzowie, po raz pierwszy chcę przejść Minecrafta. Po raz pierwszy chcę przejść Minecrafta ogólnie. Jak mnie nie było słychać, to cześć widzowie, nie wiem, czy mnie było słychać. I znaczy nie po raz pierwszy, po raz nie wiadomo jaki, ale chcę przejść Minecrafta po raz nie wiadomo jaki, ale uwaga. Tym razem widzowie, to ja już tak sobie pomyślałem, czemu nie zrobić, że upuszczenie bloków, nie. Czekajcie, gdzie jest? Ja muszę tą jedną opcję włączyć, bo ja bez niej nie przejdę Minecrafta. Nie dam rady przejść. Bo ja zbyt często ginę i to mi bardzo pomoże. Zachowaj ekwipunek po śmierci. To jest mój sekret. Jak przejdę Minecrafta. Po raz pierwszy mi się uda, nazywam ten świat. Polecenia? Dobra, jak mam zachowanie ekwipunku, to nie muszę poleceń. I dobra, zaczynamy od teraz. Widzowie, po raz pierwszy przejdę Minecrafta. Teraz mam zachowanie ekwipunku. Teraz nic mnie nie zatrzyma. Jak mam zachowanie ekwipunku. Dobra, spawn dostałem minus 1 HP. Ale mi się laguje, poczekajcie, musimy się załadować teren. Gdzie ja w ogóle jestem? Na jakiejś bagnie. Tutaj jest normalne jedynie drzewo jakieś. Dobra, zaczęliśmy na idealnym terenie w ogóle, bo dziwny w ogóle teren. Tutaj już taki śnieżny teren, a tutaj bagno. Ale dobra. Po raz pierwszy przejdę Minecrafta, bo nie ma tracenia ekwipunku, to czyli, że po raz pierwszy przejdę Minecrafta. Muszę niestety po raz pierwszy przejść Minecrafta z ułatwieniami, bo dla mnie to jest za trudne. Muszę się najpierw tak nauczyć. Będziecie widzieli przez ostatni czas bardzo ważną serię, gdzie po raz pierwszy przechodzę Minecrafta. O ja, ale mi się laguje. To będzie bardzo ważne. Po raz pierwszy przejdę Minecrafta. No i fajnie.
Gram od najmłodszych lat w tą grę. Przypomina mi się, jak kiedyś chciałem przejść Minecrafta. Ale niestety miałem tak słaby komputer. Komputer, bo teraz tu mam laptopa ogólnie. Komputer i po prostu nie dało się w ogóle wejść do endu, bo od razu wywalało z gry. Ale teraz mam dobry laptop i mogę wreszcie przejść Minecrafta po raz pierwszy. Dobra, czemu ja zbieram po pierwsze tyle drewna? Mi odwaliło chyba. Dobra. Tak, nawet nie mam siekiery, ja już mam stak drewna. Dobra, tylko chcę... W ogóle idealnie, bo tutaj mam patyki. Mam plażę jak coś, a właśnie. Bo potem, widzowie, będzie z tym problem. Gdzie jest gravel? Gravel. Gravel. Ej, co jest? I ja mam dzisiaj jakieś dziwne szczęście. W ogóle mi nie dropi ten. Ej, to jest szansa raz na 10 chyba ogólnie. Ty, ale mam dzisiaj szczęście. Znaczy nieszczęście. O, jest. Nie wiem, jaka to była szansa, ale... Aż około 13, bo wszystkiego nie zebrałem. Dobra, po co mi żwir? Jeszcze kiedyś się potknę w netherze przez ten żwir. O, schodki przypadkowo zrobiłem taki tron ze żwiru. Uuu, jabłko! Dobra, i teraz tutaj postawię sobie tak i kilof muszę wykopać teraz 3. Raz, dwa, trzy. Stworzyć lepszy kilof. I wykopać około 21 teraz muszę. Aby mieć wszystkie te tools, wszystkie narzędzia. Uuu, węgiel. Jak tak szybko znalazłem węgiel, to mi się to przyda na kiedyś.
Jak mam zapisywanie ekwipunku, to ja chyba już jak będę miał żelazne itemy, to spróbuję pójść do Netheru. Znaczy Endu. Albo nie, nie, ja się trochę cykam. To mój pierwszy raz. Musi wyjść jak najlepiej. Dobra, dużo się nakopało. A czemu tutaj sobie nie zrobić bazy, jak już tak kopałem? Dobra, 21 jest. Teraz tak. Miecz. Więcej tego. Patyków. Siekiera. No i co ja będę robił łopaty? Dobra, co mi tutaj wypadło? Więcej oak saplingów. Żabka. Łepet. Żaba. W ogóle pierwszy raz w ogóle widzę żabę w Minecraft. Czemu tyle brązowych owiec? Sorry, ale jeszcze nie mam żelaza. Czekajcie, tam coś zostawiłem? Nie. Tylko tam powiedziałem, że fajnie, żeby tam się zrobiło jakąś bazę. Tylko że tutaj jest blisko bagno. Dobra, ja myślę, że teraz chcę się rozpoznać w terenie. Czy w ogóle opłaca się tutaj mieszkać? Czy surowce się będą zgadzały? Taka błotnista woda. Still water. Koper mi się nie przyda. Żelazo, jak szybko. Dobra, muszę zrobić już najlepiej, aby było na dłuższy czas. Dobra, nie ma tutaj nic. Trzeba zobaczyć, czy się opłaca w ogóle tutaj mieszkać. Taki wielki krater, jakby coś tutaj wybuchło. No ale czy tutaj jest jakaś wielka kopalnia? O, jeszcze tutaj jest szansa. Jeszcze tutaj jest szansa, że coś będzie, ale nie. Stracone. Czyli, że trzeba zmienić miejsce zamieszkania.
Tylko jak ja się teraz dostanę? Dobra, tutaj już jest normalniejszy biom. Wezmę sobie będę krówki. O, skóra, skóra, właśnie to chciałem. Jak sobie tak idę, zwiedzam, to już niech krówki tutaj się nie marnują. A potem już ich nigdy nie zobaczę, bo przecież render distance. Tego co, to tylko zwierzęta w grze. Uuu, ładne góry. W takich górach to ja zwykle widzę ten, emeraldy. <gasps> Wow. Trzeba popatrzeć. Może będą emeraldy. Większość... O, tam jest w ogóle lawa pulka. O, białe owce, będę mógł zrobić ten. Łóżko. Oj. Nie lubię takich. Nie lubię takich spadnięć. Raz chyba przez takie spadnięcie zginąłem. Kiedyś tam nagrywałem. <gasps> Są, są! Widzowie, są! Emeraldy! Let's go! Mówię, jak nie umiecie szukać emeraldów, to proszę bardzo. W górach szukajcie takich śmiesznych, że tutaj obtacza góra, tutaj obtacza góra. No i znajdziecie. I zwykle jest tam dużo stone'a. Zobaczcie, ile tutaj jest stone'a. Zwykle, gdzie jest dużo stone'a na powierzchni, to tam jest dużo tego. Emeraldsów. Tylko że ja mam jedno żelazo. A czy da radę szmaragda wykopać ten? Kamiennym? Wątpię, za słabo się kopie. No ja tutaj mogę wyszukać miliardy tego. Szmaragdów, ale nie mogę ich wykopać.
Czemu tutaj jest taka duża góra z gravelu? Czemu tutaj wszystko w ogóle jest z gravelu? Ty, co to jest? Co to? To jest gravel. Wow. Nie ma żelaza? Nie ma. Najgorzej, że już od tego szmaragdu dużo odchodzę. A nie mogę znaleźć. Zrobić skok? Dobra, chyba trzeba, żeby szmaragdy wykopywać. Nie lubię zbytnio podwodnych jaskiń. Coś tam jest? Nie lubię zbytnio, poczekajcie. Nie lubię zbytnio, bo trzeba zrobić drzwi. Dobra. Czy jest tutaj coś ciekawego na dole? Tam jest jakieś przejście. Najgorzej, że to jest całe z gravelu. Uuu, ciekawe. Jakaś jaskinia. Co to było takie niebieskie? <laughs> Klaustrofobia w Minecraft 2 like. Aha, no i tyle po jakiś głupi węgiel. Kocham ten fakt, że w ogóle na odcinku jak tak chodzę, to w ogóle nic nie widać. Znaczy nie kocham tego faktu, tylko po prostu tak mówię dla memu. No i ile tego węgla jest?
Dobra, myślę, że już pora kończyć odcinek, bo wiem, ile noc w Minecraft trwa i ile dzień. Już w takim razie długo już ten odcinek trwa. To tak, tutaj się osiądziemy. Szybko zrobimy bazę. Tak, tutaj będzie baza. Potem nie dojdę do tej bazy definitywnie, ale trudno. Dobra. Teraz trzeba tutaj postawić wszystko. No i okej, domek. Tutaj aby się zmieściło. Tutaj łóżko. O, ja nie dam rady skoczyć na łóżko, no to słabo. A ja wezmę już... O, dobra. Punkt odradzania. Się wyśpię od razu. No i dobra, no i za chwilę kończymy odcinek. A, jeszcze trzeba zrobić tak. Przed końcem odcinka trzeba jeszcze zrobić piec. Okej. Słaby ten domek, ale taki start. Czy ja mam w ogóle tutaj... Czemu ja tutaj postawiłem cały węgiel, jak można tylko jeden? Bo mam tylko jedną rudę. No to dobra, to widzowie, ja będę już kończył odcinek, nie mogę tak jak zwykle robić na koniec odcinka. Czekajcie, wezmę tak. O, fajnie teraz wygląda. No i dobra, no nara widzowie, kończę ten odcinek. Tak wygląda mój dom. Przeprowadzę was szybko. Proszę bardzo. No i to na tyle. Nara.